Cześć, witajcie, z strony Artur ponownie. Ja jestem na Tarnowie Podgórnym. Ładujemy dzisiaj dwa arbosy i siewniczek Monosema. A to są sadownice. One idą do jednego klienta. Z tego co się orientuję, gdzieś tam w Korawie Mazowieckiej, tam taka miejscowość, to widać. Dawaj, dawaj. To tu dojedzie. To czekaj. To jeszcze można dać kawałeczek. O, jak tu dojedzie dobrze do tego. Dobry. Elegancko, jeden za już jest. O, to można dać jeszcze. Do lewego. Dobra, poczekaj. O, dobra. O, czekaj, wejdziemy. O, odbezpieczyć. Jeszcze. Dojeżdża nam drugi arbosik. Jarek wjeżdża. O. Znaczy to samo, tylko tamto ma mniejsze opony, mniejsze koła w przodzie. Mniejsze. O, praktycznie. Jeszcze kawałeczek. No dobry, starczy. A jak widać pędzę taką tutaj do Korawy jadę, do tutaj klienta z tymi dwiema arbosami. Jak widać taką drogę mamy. O, to nieciekawie. Myślę, że to bezpiecznie się zajedzie. Słuchajcie, praktycznie dojeżdżam do klienta, do miejscowości Nowe Szejki. Jak widać, taką mamy tu drogę. Kurde, tylko żebym nie przejechał tego. Czy to cholerka, bo będzie problem jechania. Tutaj, tutaj? A, tak patrzę, dobrze, otre ościeżone, kurde, ładnie. Pasuje. O kurde. No dobra. O, pięknie. Elegancki wjazd, pięknie, to mi się podoba.
O kurde. Dobry. To chyba białe niedźwiedzie już, kurde, koniec. <laughs> Ja nie wiem, co tutaj. A proszę?
Gdzie pan jeszcze wiezie ten? Gdzie jeszcze siewnik?
To tam muszę po drodze jest, dzień dobry.
A z powrotem?
Na powrocie, tak? Bo to klient dopiero przyjmuje, nie? I tutaj o, tak to wygląda, kurde.
A, i to jeszcze jutro.
Jeszcze jutro muszę właśnie powalczyć trochę, bo coś klient, nie wiem, czy...
To gdzieś śpi pan w samochodzie?
No, ja śpię w samochodzie często gęsto, nie? No a to kurde, co?
Takie życie kierowcy. Takie życie kierowcy.
No nie, takie życie, nie? To kurde, a prawdopodobnie ten klient, tak mi się dowiedziało, nie? Czy prawda jest tym, kierowcą, nie?
No.
A no i tutaj, kurde, tutaj to, o, ja cię. A promocja chyba była, co? Na te traktory.
Nie wiem.
<laughs> Ale nie, tak się śmieję, nie?
Próbowałem, negocjowałem.
Jak w sklepie, jeden produkt, a drugi pół gratis, nie?
Ale chciałem trzeci kupić, to nie chcieli, opuścić.
Już nie było? Nie chcieli, aha, pasuje, kurde.
Chciałem jeszcze trzeciego wziąć.
No fajnie. Dobra, możemy powolutku działać, nie? A to kurde, same owoce.
A był taki...
Siema, siema. <laughs> Dobrze jest. A najgorsza tutaj droga od tego, od Białej Rawskiej, to tu najgorsza droga jest, nie?
No tak, no bo tu taka, już taka powiatówka.
O, to tam, a sodownictwo to samo jest, tak? To ma jabłka, gruszki.
Nie, tylko jabłka.
Tylko jabłka. Myślałem, że mandarynki nawet.
To jak zimy nie było, to chociaż...
No. Ale pomalutku mnie jakoś... Na autostradzie było gorzej jechać jak tutaj, na przykład do tego, od Brzezin, nie? Miejscami. Ale tak źle. O. Będziemy pomału. O, podejrzewam, że później by trzeba je może umyć, żeby nie w tej soli, nie? Dobrze. Wie pan co? Wyjeżdżałem po 10, nie? Ale jeszcze musiałem przerwę zrobić. Taką 45-minutową. I tak się jechało pomału. To mówię tam, do Konina było ok. Ale od Konina biało, no. Jeszcze autostrada była gorsza jak tutaj ta. I jedna ciężarówka w rowie, druga później na barierach. A my jadę wolniej trochę, bo kurde. <laughs>
Po to wywalić, to by trochę było problemu.
No, bo bolało by, bolało. Co to jest jakiś F, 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 który to kluczyk? Tu, ten.
Aha. Aha. Dobra. Jutro można kulik robić. Takim małym traktorkiem to... O, kurde. Prądy. O. Tutaj na luzie. Dobra, jeden pali. Dobra, i pasuje. Dobra, jedziemy. Kurde, pewnie znowu wyłącznik prądu włączony. No. Kurde. Czekajcie. Gdzieś tu jakiś wolniejszy bieg? Jest chyba. O, jest szybszy. A, tu jeszcze jest. Pasuje, pasuje, nie? Czy nie? Kurde. Tak, zaraz zobaczę. Czy na jazdnie troszeczkę tego? Zaraz wezmę. O. O, jedziemy, lecimy. No i Dobrze, dobrze. O, kurde.
I dobra. Niech chodzą, idę po dokumenty, jeszcze do tego to resztę. Niech te. I uciekać.
Kawę, herbatę, nie?
Co?
Kawę.
Nie, ja będę chyba uciekał tak raz, dwa, bo mi...
A i gdzieś po drodze.
No, bo gdzieś stanę sobie na jakimś parkingu. Można to nawet zgasić w razie co.
Nie, no to ja...
Niech se chodzą, nie? Tam paliwa trochę jest. Elegancko. Podobają mi się te traktorki. Moc odpowiednia. Aha. Mhm. Tylko nie wiem, czy się tutaj ma większe koła z przodu, nie?
Tak, ten ma większy, ten ma... Coś tam tak pomieszane.
Aha, no, ale fajne.
One oznaczenia mają inne, ten jest dłuższy, tam...
No, my ten jest Q, a tamten F, nie?
Tak.
No, ale to bardzo podobne wszystko, nie? Tam. No, zależy jak tego.
I ma szersze koła znowu.
No to właśnie. Ech. Kurde, ręce marzą.
Coś się popsuł i...
Proszę?
A nie jeździ. Nie wiem, dzwoniłem do mechanika.
Aha.
Niby tam w miarę tam świeży sprzęt, ale znaczy niby tam już ma ileś lat, ale co tam mało używany.
Aha. No.
I ten, włączam i zaraz jakiś komunikat, nie jedzie.
No, to tam.
Normalnie silnik pracuje, ale nie.
Aha, wstaje, no, zatrzymuje się.
Jakaś pompa się załącza, bo tu wszystko hydraulika.
Może, no, bo tak mają te maszyny, nie?
No to gdzie to, co tu zrobić, jak to się zwala? Ja nie mam pojęcia.
<laughs> No to wiadomo, no kurde. No to co ma tego mechanicy jakieś tam do naprawienia. Dobra, już chwilkę tylko założę te najazdy do tego do środka i biorę jeszcze te dokumenty. Śnieg pada. Co tutaj? A tu u nas tam macie w Wielkopolsce nic.
Nic.
Nic nie ma. Nie ma tutaj. No dobrze, na zimę było dobrze, nie?
A tutaj to tak.
Zimę na święta, nie? Tylko żeby nie spadł ten śnieg.
Tak, jak już nadajem 6 stopni chyba na środku.
Aha, no kurde.
I deszcze.
No po niedzieli, nie?
No.
No. O, to tak to wygląda. No, uciekać stąd, ale tu my do Rawy, Białej Rawy, to Biała Rawska, tak?
Zaraz.
No, to tam najgorzej, a później tam jest dobrze, nie? No, to tam tonę z groszem na siodle.
No, na pusto to gorzej.
To praktycznie na pusto, nie? A dwie osie z tyłu ciągnę, dwa kółka ciągnę, bo to jest o nisko podwozie. To tak to... Te tam coś obciążały, nie? Tutaj pod górkę szłem, no ale to...
Ale i te ciągniki też takie mocne, ciężkie nie.
No nie są, ale zawsze nie wiem, ale one to dosyć ciężkie chyba będą, nie? Nie wiem dokładnie ile. Ze 3 tony będzie miał? Chyba będzie miał, chyba.
Nie, no trzy na pewno.
Na pewno, nie? Bo ten mały, typowy ten arbos to nie ma tyle, nie? Bo ten jest tego, nie?
To do. Dobra, to już tutaj chodzimy do podpisu. O, tu, no dobra.
Idzie pan ten.
Tu mamy taki, o, kod rabatowy do wykorzystania w e-sklepie. W firmie Korbanek. O, i dobra. Dobra, to. O, dziękuję. Do widzenia.
Dzięki bardzo. Na razie.
Do widzenia. I lecimy dalej. Tutaj siewnik na jutro. I by było na tyle w tym tygodniu. Hej, pozdrawiam, Artur.